Witajcie moi drodzy, witam się z wami bardzo serdecznie w czwartek. Dziś dzień rozpoczynam z wymianą zdrapkową z widzką Joanną. Mamy zdrapeczki za pięćdziesiąt złotych, jak widzicie. Yy, no bo na taką kwotę się z Joasią umówiliśmy. Wcześniej oczywiście już rozpakowałem, żeby tam nie ujawniać żadnych danych i tak dalej. Po prostu jest to normalna wymiana zdrapkowa za pięćdziesiąt złotych. Także dobra, myślę, że wszystko już powiedziałem. Widzicie zdrapeczki, jakie mamy. Pół miliona w diamentach, mega pensja, Lucky siedem siedem siedem, Boom siedem siedem siedem, Polska, Polska, no i białe złoto. Dobra, także ja już się nagadałem i zaczynamy drapać. Także moi drodzy, koniecznie trzymajcie kciuki za mnie, trzymajcie kciuki za y, Joannę, żeby też coś wydrapała. Ok, to zaczynamy. I nasze wygrywające liczby to cztery, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa i dziewięć. Ok, także drapiemy. szesnaście, siedemnaście, piętnaście, czternaście, trzydzieści cztery. Ale się tu ułożyło, co? czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. <laughs> Drapiemy dalej. Siódemeczka, no niestety, ale nie ma. Szóstki też nie ma. dwadzieścia. O, jest wygrana, moi drodzy, zobaczcie. dwadzieścia osiem. Także mamy pierwszą wygraną. Fajnie. I dwadzieścia sześć, i dwadzieścia trzy. Ok, także sprawdźmy, co się kryje pod dwadzieścia osiem. pięć złotych razy jeden. Także mamy zwrocik z tej zdrapeczki. Ok, także z zerem nie skończymy na pewno. Całe szczęście. <laughs> Ok. Dobrze, także tutaj mamy wygraną. Lecimy dalej. Kolejna zdrapeczka to Polska, Polska, najświeższa zdrapka. Ale jutro mamy premierę. Zapomniałem o niej powiedzieć, to powiem na końcu odcinka. Yy, dobra, także nasze wygrywające liczby to sześć, trzy, szesnaście i trzydzieści trzy. I drapiemy osiemnaście nie mamy, dwadzieścia dziewięć nie mamy, ósemeczki nie mamy, siedem nie mamy, dwadzieścia sześć też nie widzę. Ok, także lecimy dalej.
Czwóreczki nie ma. dwadzieścia dwa nie ma. Jedyneczki nie ma. trzydzieści jeden nie ma i trzydzieści cztery też nie ma. Ok, także no niestety zdrapeczka Polska, Polska okazuje się pusta. Ale to nic, idziemy po kolejną zdrapeczkę, jest to Boom siedem siedem siedem. Później przełamiemy i weźmiemy sobie może pół miliona w diamentach. Zobaczymy. Dobra, także zaczynamy nasze nieszczęśliwe boom. Może od Joanny będzie szczęśliwe, oby tak było. Pomarańcza, arbuz, worek. Gra trzecia, pik, garnek i złoto, także no nie ma. Gra czwarta, truskawka, cytryna, bank. Gra piąta, jabłko, ananas i pomarańcza. Gra szósta, monety, banany, garnek, yy, dzwon, bank i koniczyna. Także no na razie nie ma nic. Idziemy dalej. Gra ósma, worek, podkowa i diament, także nie ma. Gra dziewiąta, gwiazda, ananas, monety. Gra dziesiąta, sejf, arbuz i koniczyna. Gra jedenasta, korona, wiśnia, dzwon. Czekajcie chwileczkę, o, bo mi ten telefon. Dobra. I drapię dalej. Gra trzynasta, banknoty, korona, pik. No i ostatnia gra czternasta, serce, winogrono i cytryna. Ok, także lecimy dalej, moi drodzy. Kolejna zdrapeczka to Lucky siedem siedem siedem. Bonusik zdrapiemy sobie oczywiście na końcu, także drapiemy. czterdzieści trzy, siedemnaście, trzydzieści dziewięć, czterdzieści siedem i trzydzieści sześć. Bardzo proszę, to są nasze wygrywające liczby. Ok, także drapiemy. czternaście, dwadzieścia trzy, osiemnaście, czterdzieści jeden i trójeczka, no także nie ma. trzynaście, czterdzieści pięć, czterdzieści dwa obok, <laughs> ósemeczka nie ma i piąteczka też nie ma. Ok, także szukamy dalej. trzydzieści sześć. O, jest, moi drodzy, o kurde, jest wygrana, zobaczcie, trzydzieści sześć. Także laki trzy siódemki są szczęśliwe, ekstra, no to cieszę się.
Jakoś tak yy, nie nastawiałem się na tą zdrapkę, że coś będzie, a jednak jest fajnie. jedenaście, czterdzieści dziewięć, nie ma. Szukamy dalej. Czwóreczka nie ma. szesnaście nie ma. trzydzieści trzy, oj, przepraszam, trzydzieści trzy nie ma. dwadzieścia cztery nie ma i trzydzieści siedem. Także też nie ma. Dobra, sprawdźmy, co się kryje pod trzydzieści sześć. A tu mamy dychę, także mamy oczywiście zwrocik. No i jeszcze pole bonusowe. A w polu bonusowym jest arbuzik. No także ok, tutaj mamy zwrocik w tej zdrapeczce, ok. Także proszę. Kolejna zdrapeczka to mega pensja. Jest to nasza przedostatnia zdrapka, także drapiemy. Nasze wygrywające liczby to sześć, czterdzieści pięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa i siedem. Ok, także lecimy, drapiemy. dwanaście, mega pensja, jedyneczka, czterdzieści cztery, dwadzieścia trzy, także nie ma. Ok, idziemy dalej. Ósemeczka, trzydzieści cztery, dwójeczka, trójeczka, piętnaście, także no nie ma, nie ma, nie ma. Lecimy dalej. czterdzieści sześć, czwórka, trzydzieści sześć, czterdzieści osiem i siedemnaście. Ok, także no nie ma na razie. I jeszcze tutaj zostaje nam do zdrapania linia trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści trzy. No także wychodzi na to, że mega pensja jest pusta. Ok, także zostaje nam, moi drodzy, ostatnia zdrapeczka z tego zestawu, z wymianki zdrapkowej. Ok, no to drapiemy. Ostatnia zdrapeczka, najlepsza warstwa ścieralna, w pół miliona w diamentach. I nasze wygrywające liczby to dziewiętnaście, trzydzieści dziewięć, trzynaście, czterdzieści i trzydzieści dwa. Ok. No to zaczynamy. trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, jedenaście. No także tu no nie widzę, nie widzę, nie widzę.
Idziemy dalej. dwadzieścia jeden. Nie ma niestety. trzydzieści też nie ma. trzydzieści sześć nie mamy. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć. Także pusto. dwadzieścia sześć, czternaście obok, dwadzieścia dwa nie ma, trzydzieści cztery też nie mamy. No i dobra, moi drodzy, także ostatnia linia do zdrapania, ostatnia szansa na jakąś wygraną. dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, sześć i osiemnaście. No także no nie ma, no nie ma, nie ma na sto procent. Różne literki kontrolne. Dobrze, moi drodzy, teraz szybciutkie podsumowanko zróbmy sobie. Yy, po pierwsze dziękuję bardzo jeszcze raz Joannie za wymiankę zdrapkową. Na pięćdziesiąt wydrapane piętnaście, także fajnie, cieszę się bardzo. Fajnie, że mogliśmy się wymienić. Yy, mam nadzieję, że Joanna wydrapie więcej ode mnie. <laughs> Yy, dobra, moi drodzy, także to jest podsumowanie. piętnaście na pięćdziesiąt, a teraz yy, króciutkie info. Już jutro mamy premierę zdrapki Złoty Los. Będzie to zdrapeczka po dziesięć złotych, także kupimy kilka sztuk i będziemy drapali. Także widzimy się, moi drodzy, a ja tymczasem będę się z wami żegnał. Życzę wam wszystkim pięknego dnia. Na razie, hej, cześć, pa pa.